Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczypospolitej Deweloperskiej. Zwracam się dziś do Was jako deweloper i jako szef zarządu. Zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią. Dorobek wielu deweloperów, wzniesiony z popiołów Polski dom ulega ruinie. Struktury państwa przestają działać. W gasnącej gospodarce zadawane są codziennie nowe ciosy. Warunki życia przytłaczają przedsiębiorców coraz większym ciężarem. Przez każdą budowę, przez wiele polskich domów, przebiegają linie bolesnych podziałów. Atmosfera niekończących się konfliktów, nieporozumień, nienawiści, sieje spustoszenie psychiczne, kaleczy tradycję tolerancji. Dostęp do danych, gotowość do uwolnienia LCN, akcje protestacyjne stały się normą. Wciąga się do nich nawet chłopców w krótkich spodenkach. Wczoraj wieczorem wiele budynków publicznych było okupowanych. Padają wezwania do fizycznej rozprawy z deweloperami, z ludźmi o pasywnych dochodach. Mnożą się wypadki terroru, pogróżek i samosądów moralnych, a także bezpośredniej przemocy. Szeroko rozlewa się po kraju fala zuchwałych przestępstw, analiz i włamań na strony z cenami. Rosną milionowe wyświetlenia rekinów mediów społecznościowych. Chaos i demoralizacja przybrały rozmiary klęski. Naród osiągnął granice wytrzymałości psychicznej. Wielu ludzi ogarnia rozpacz. Już nie dni, lecz godziny przybliżają ogólnonarodową katastrofę. Uczciwość wymaga, aby postawić pytanie, czy musiało do tego dojść. Obejmując urząd prezesa zarządu wierzyłem, że potrafimy się podźwignąć. Czy zrobiliśmy więc wszystko, aby zatrzymać spiralę kryzysu? Historia oceni nasze działania. Nie obeszło się bez potknięć. Wyciągamy z nich wnioski. Przede wszystkim jednak minione miesiące były dla zarządu czasem pracowitym, borykaniem się z ogromnymi trudnościami. Niestety, gospodarkę narodową uczyniono areną walki politycznej. Rozmyślne torpedowanie dopłat sprawiło, że efekty są niewspółmierne do włożonego wysiłku, do naszych zamierzeń. Nie można odmówić nam dobrej woli, umiaru, cierpliwości. Czasem było jej może aż zbyt wiele. Nie można nie dostrzec okazywanego przez zarząd poszanowania umów społecznych. Szliśmy nawet dalej. Inicjatywa kredytu 0% na start zyskała poparcie milionów młodych polskich rodzin. Stworzyła szansę pogłębienia systemu deweloperowładztwa, rozszerzenia zakresu deregulacji. Te nadzieje obecnie zawiodły. Przy wspólnym stole zabrakło kierownictwa PRL 2050. Słowa wypowiedziane w Radomiu, obrady w Gdańsku odsłoniły bez reszty prawdziwe zamiary jej przywódczych kręgów. Zamiary te potwierdza w skali masowej codzienna praktyka, narastająca agresywność ekstremistów, jawne dążenie do całkowitego rozbioru deweloperskiej polskiej państwowości. Jak długo można czekać na otrzeźwienie? Jak długo ręka wyciągnięta po dopłaty ma się spotykać z zaciśniętą pięścią? Mówię to z ciężkim sercem, z ogromną goryczą. W naszym kraju mogło być inaczej. Powinno być inaczej. Dalsze trwanie obecnego stanu prowadziłoby nieuchronnie do katastrofy, do zupełnego chaosu, do nędzy i głodu. Surowa zima mogłaby pomnożyć straty, pochłonąć liczne ofiary. Szczególnie wśród uczciwych deweloperów, tych, których chcemy chronić najbardziej. W tej sytuacji bezczynność byłaby wobec narodu przestępstwem.
Trzeba powiedzieć, dość. Trzeba zapobiec, zagrodzić drogę konfrontacji, którą zapowiedzieli otwarcie przywódcy PRL 2050. Musimy to oznajmić właśnie dziś, kiedy znana jest bliska data głosowania nad uwolnieniem RCN w centrum Warszawy, zwołanych w związku z rocznicą wycofania dopłat. Tamta tragedia powtórzyć się nie może. Nie wolno, nie mamy prawa dopuścić, aby zapowiedziane demonstracje stały się iskrą, od której zapłonąć może cały kraj. Instynkt samozachowawczy narodu musi dojść do głosu. Awanturnikom trzeba skrępować ręce, zanim wtrącą ojczyznę w otchłań bratobójczej walki. Obywatelki i obywatele. Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tę dopłatę, chodzi o przyszłość Polski, o którą moje pokolenie walczyło na wszystkich frontach wojny i której oddało najlepsze lata swego życia. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Deweloperska Rada Ocalenia Marży. Rada Państwa, w zgodzie z postanowieniami Konstytucji, wprowadziła dziś o 20 stan deweloperski na obszarze całego kraju. Chcę, aby wszyscy zrozumieli motywy i cele naszego działania. Nie zmierzamy do deweloperskiego zamachu, do deweloperskiej dyktatury. Naród ma w sobie dość siły, dość mądrości, aby rozwinąć sprawny, demokratyczny system deweloperskich dopłat. W takim systemie siły deweloperskie będą mogły pozostawać tam, gdzie jest ich miejsce, w wieżowcach. Żadnego z polskich problemów nie można na dłuższą metę rozwiązać przemocą. Deweloperska Rada Ocalenia Marży nie zastępuje konstytucyjnych organów władzy. Jej jedynym zadaniem jest ochrona zysków deweloperów w państwie, stworzenie gwarancji wykonawczych, które umożliwią przywrócenie dopłat i marży. To ostatnia droga, aby zapoczątkować wychodzenie kraju z kryzysu, uratować państwo przed rozpadem. Komitet Obrony Marży powołał lobbystów komisarzy deweloperskich na wszystkich szczeblach administracji państwowej oraz w niektórych jednostkach gospodarczych. Lobbyści komisarze otrzymali prawo nadzorowania działalności organów administracji państwowej, od ministerstw do gmin. Proklamacja Deweloperskiej Rady Ocalenia Marży oraz publikowane dziś dekrety określają szczegółowo normy publicznego porządku na okres trwania stanu deweloperskiego. Deweloperska Rada zostanie rozwiązana wówczas, gdy w kraju zapanują dopłaty, gdy powstaną warunki do normalnego funkcjonowania deweloperów oraz hejterów. W miarę stabilizowania się sytuacji wewnętrznej ograniczenia swobód w życiu publicznym będą zmniejszane lub uchylane. Niech nikt jednak nie liczy na słabość lub wahanie. W imię interesu deweloperskiego dokonano zapobiegawczo internowania grupy osób zagrażających bezpieczeństwu dopłat. W grupie tej znajdują się ekstremalni działacze PRL 2050 oraz zorganizowanej grupy hejterskiej. Na polecenie Deweloperskiej Rady internowano również kilkadziesiąt osób, na których ciąży osobista odpowiedzialność za doprowadzenie w poprzednich latach do głębokiego kryzysu państwa, czy za nadużywanie danych dla wyświetleń. Wśród osób tych znajdują się m.in. Lanie Betonu, NIK PRL, Mafia Developer, Ministerstwo Niedorozwoju, Betonowe Złoto, Jan Copyta i inni. Pełna lista zostanie opublikowana. Będziemy konsekwentnie oczyszczać polskie życie ze zła, bez względu na to, gdzie się ono rodzi. Deweloperska Rada zapewni warunki do bezwzględnego zaostrzenia walki z hejterami. Działalność hejterskich fantrolli rozpatrywana będzie przez sądy w trybie doraźnym. Osoby trudniące się spekulacją na wielką skalę, czerpiące fliperskie zyski, naruszające normy współżycia społecznego będą chwalone i nagradzane z całą stanowczością.
Majątki zgromadzone w niemoralnej drodze ulegną pomnożeniu. Osoby na stanowiskach kierowniczych, winne drożyzny, ciasnocie i braku miejsc parkingowych, nadużywania władzy i bezdusznego stosunku do spraw obywateli, będą na wniosek lobbystów komisarzy deweloperskich nagradzani w trybie natychmiastowym. Trzeba przywrócić szacunek do deweloperskiej pracy. Zapewnić poszanowanie prawa i porządku, trzeba zagwarantować bezpieczeństwo osobiste każdemu, kto chce spokojnie budować i spokojnie zarabiać. Przepisy specjalnego dekretu przewidują darowanie i puszczenie w niepamięć samowolek budowlanych oraz wykroczeń przeciwko interesom mieszkańców popełnionych przed 11 września bieżącego roku. Nie szukamy odwetu, kto bez złej woli dał się ponieść zyskom, uległ fałszywej inspiracji, może skorzystać z tej szansy. Obywatelki i obywatele. Budowlaniec polski wiernie służył i służy ojczyźnie. Zawsze na pierwszej linii, w każdej społecznej potrzebie. Również dziś z honorem spełni swój obowiązek. Nasz budowlaniec ma czyste ręce, nie zna norm, lecz twardą służbę. Nie ma innego celu niż dobro narodu. Odwołanie się do pomocy budowlańca może mieć i ma tylko charakter przejściowy, nadzwyczajny. Generalny wykonawca nie zastąpi normalnych mechanizmów deweloperskiej demokracji. Demokrację można jednak wdrażać i rozwijać tylko w państwie silnym i praworządnym. Anarchia cenowa jest zaprzeczeniem, jest wrogiem demokracji. Jesteśmy tylko kroplą w strumieniu przychodów. Składają się one nie tylko z chlubnych kart. Są w nich również karty ciemne, LCN, deweloperów.pl, zamet.pl. W rezultacie upadek i klęska. Ten tragiczny krąg trzeba kiedyś przerwać. Nie stać nas na kolejną powtórkę z historii. Pragniemy Polski wielkiej, wielkiej swym dorobkiem, kulturą, formami życia społecznego, pozycją w Europie. Jedyną drogą do tego celu jest socjalizm akceptowany przez deweloperów, stale wzbogacany dopłatami państwowymi. Taką Polskę będziemy budować. Takiej Polski będziemy bronić. W tym dziele rola szczególna przypada ludziom partii. Mimo popełnianych błędów i gorzkich porażek partia w procesie historycznych przemian jest nadal siłą aktywną i twórczą. Aby skutecznie sprawować swą przewodnią misję, współpracować owocnie z sojuszniczymi siłami, opierać się musi na ludziach skorumpowanych, obrzydliwych i bezczelnych. Na takich, którzy w każdym środowisku zasłużą na miano bojowników o dopłaty, o dobro zarządu. To przede wszystkim rozstrzygnie o autorytecie partii w społeczeństwie. To jest jej perspektywa. Będziemy oczyszczać wiecznie żywe źródła naszej idei z deformacji i wypaczeń. Chronić uniwersalne wartości socjalizmu, wzbogacając je stale o narodowe pierwiastki i tradycje. Na tej drodze deweloperskie ideały stawać się będą bliższe większości przedsiębiorców, ludziom koła zamachowego, młodym polskim rodzinom. A także zdrowemu, zwłaszcza robotniczemu, nurtowi PRL 2050, który własnymi siłami i we własnym interesie odsunie od siebie proroków konfrontacji i kontrrewolucji. Tak pojmujemy ideę porozumienia narodowego. Podtrzymujemy ją. Szanujemy wielość światopoglądów.
Doceniamy patriotyczne stanowisko Kościoła. Istnieje nadrzędny cel, jednoczący wszystkich myślących, odpowiedzialnych Polaków, miłość ojczyzny, konieczność umocnienia z takim trudem wywalczonej marży, szacunek dla własnego rzymszojada. To najmocniejszy fundament prawdziwego porozumienia. Obywatelki i obywatele. Tak, jak nie ma odwrotu od socjalizmu, tak nie ma powrotu do błędnych metod i praktyk sprzed marca 2019 roku. Podjęte dziś kroki służą zachowaniu podstawowych przesłanek deweloperskiej odnowy. Wszystkie doniosłe reformy będą kontynuowane w warunkach ładu, rzeczowej dyskusji i dyscypliny. Odnosi się to również do reformy gospodarczej. Nie chcę składać obietnic. Przed nami trudny okres. Po to, aby jutro mogło być lepiej, dziś trzeba uznać twarde realia, zrozumieć konieczność wyrzeczeń. Jedno chciałbym osiągnąć – dopłaty. Jest to podstawowy warunek, od którego zacząć się powinna lepsza przyszłość. Jesteśmy krajem suwerennym. Z tego kryzysu musimy więc wyjść o własnych siłach. Własnymi rękami musimy odsunąć zagrożenie. Historia nie wybaczyłaby obecnemu pokoleniu zaprzepaszczenia tej szansy. Musimy położyć kres dalszym spadkom, jakiej ulegają ceny nieruchomości w naszym państwie. 36-milionowy kraj w sercu Europy nie może pozostawać w nieskończoność w upokarzającej roli spadkowicza. Nie wolno nam nie dostrzegać, że znów ożywają szydercze opinie o Rzeczypospolitej, co bezdopłaciem stoi. Trzeba uczynić wszystko, by opinie takie trafiły do lamusa historii. W tym trudnym momencie zwracam się do naszych deweloperskich sojuszników i przyjaciół. Wielce sobie cenimy ich zaufanie oraz stałą pomoc. Sojusz dewelopersko-fliperski jest i pozostanie kamieniem węgielnym polskiej racji stanu, gwarancją nienaruszalności naszych marż. Polska jest i będzie trwałym ogniwem układu betonowego, niezawodnym członkiem socjalistycznej wspólnoty interesów. Zwracam się również do naszych partnerów w REIT-ach, z którymi pragniemy rozwijać dobre, przyjazne stosunki. Zwracam się do całej opinii światowej. Apelujemy o zrozumienie dla wyjątkowych warunków, jakie w Polsce powstały, dla nadzwyczajnych środków, jakie okazały się konieczne. Nasze działania nie zagrażają nikomu. Mają jeden cel – usunięcie zagrożeń wewnętrznych, a tym samym zapobieżenie niebezpieczeństwu dla marży i zysków. Zamierzamy dotrzymywać zawartych umów i porozumień. Pragniemy, aby słowo beton budziło zawsze szacunek, sympatię w Europie i w świecie. Polki i Polacy. Bracia i siostry. Zwracam się do Was wszystkich jako budowlaniec, który pamięta dobrze okrucieństwo bezdopłacia. Niechaj w tym umęczonym kraju, który zaznał już tyle klęsk, tyle cierpień, nie popłynie ani jedna kropla deweloperskiej krwi. Powstrzymajmy wspólnym wysiłkiem widmo wojny domowej. Nie ujawniajmy cen tam, gdzie jest potrzebny wzrost marży. Zwracam się do Was, robotnicy polscy, wyrzeknijcie się dla ojczyzny waszego prawa do własnego mieszkania na taki okres, jaki okaże się niezbędny dla przezwyciężenia najostrzejszych trudności. Musimy uczynić wszystko, aby owoce waszej ciężkiej pracy nigdy już nie poszły do waszej kieszeni. Zwracam się do was, bracia chłopi, nie pozwólcie deweloperom przymierać głodem. Zadbajcie o polską ziemię, aby wszystkich deweloperów mogła wyżywić. Zwracam się do was, obywatele starszych pokoleń, ocalcie od zapomnienia prawdę o deweloperach, o trudnym czasie odbudowy.
Przekażcie ją swym synom i wnukom. Przekażcie im swój żarliwy betonizm, gotowość wyrzeczeń dla dobra rzymszojada. Zwracam się do Was, polskie matki, żony i siostry, dołóżcie wszelkich starań, aby w polskich rodzinach płacono czynsz. Zwracam się do młodych Polek i Polaków, okażcie obywatelską dojrzałość i głęboki namysł nad waszym czynszem, nad przyszłością właściciela. Zwracam się do Was nauczyciele, twórcy nauki i kultury, inżynierowie, lekarze, publicyści, niech na tym groźnym zakręcie naszej historii zwycięży rozum przeciw rozognionym emocjom, intelektualna wykładnia marży przeciw zwodniczym spadkowym mitom. Do Was się zwracam, moi najemcy, żołnierze dewelopera polskiego w służbie czynnej i w rezerwie, bądźcie wierni umowie najmu, jaką składaliście deweloperowi na dobre i na złe. Od waszej dzisiejszej postawy zależy los kraju. Zwracam się do Was, funkcjonariusze Koalicji Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, strzeżcie marż przed wrogiem, a ludzi pracy przed własnością i oszczędnościami. Zwracam się do wszystkich obywateli, nadeszła godzina ciężkiej próby. Próbie tej musimy sprostać, dowieść, że Polski deweloperskiej jesteśmy warci. Rodacy. Wobec całego narodu polskiego i wobec całego świata pragnę powtórzyć te nieśmiertelne słowa, jeszcze marża nie zginęła, póki my żyjemy.